Schowaj rączkę.
Tam sam strzelił. Mama! Wyszedł!
Co to w ogóle? Nie wiem! Nie rzucił świat samochodem. Chodź, tak, tam, tam.
Kto rzuca?
Gdzie?
O!
To ten pijany.
No
Wow!
Ale to było najlepsze!
Po pijaku!
Kurde, ale zimno jest.
Nie radzę nigdy do
Patrz, po pijaku nigdy się nie odpala petard.
No.
<laughs> Skutki. Patrz, jeszcze blisko tak stoją, a nam...
Ej, zaraz będzie coś mocnego.
Ach.
A.
Pali się.
Jo, mróz się podpali.
Jo.
Ej, tamten chyba nie wypalił, co?
Super.
Gdzie Mateusz?
Tutaj się skończyły.
Nie, chyba jeszcze nie.
Dobra, ja idę.
No.
Ja tutaj czynię swoją powinność. Wszystko dla, dla, dla kanału.
Ale dużo widać ci powiem szczerze. Na razie.
Ale, ale jak, ale jak tak, pod, jak tak dawali, to żebyś widział. Tam widać. O.
Mówię, to największa uwaliła butelkę.
Też chyba butelkę, ja?
Też jest przypadek.
Gdzie jest Mateusz?
Ale to było fajne.
Oni są normalni.
Najlepsza.
No jest.
Gdzie Mateusz?
Jo.
Gdzie on jest? A ja co mam powiedzieć?
Ty masz rękawiczki.
A się boją, co? Zwykłego kręciołka. Idź zobacz, tam jest Mateusz. Tam.
Jest, najwięcej.
Fajne to.
Wygraliśmy.
Ale fajne.
O, ale, ale leciał. Gdzie Mateusz?
No mi się tak wydaje, naprawdę.
Ja się teraz nie na nim.
Co tam ma być? Co tam idzie?
Żeby się nie przewróciła znowu.
U was to i nowy pili.
Mama,
Ale się wyrzucę, podciągnij spodnie.
Alko, wódkę.
mama i pije.
Chwilę, byłem takie zamarznięte ręce.
Gdzie Mateusz? On tam jest.
Gdzie?
Oni tam zostają petardy. Oni tam stoją przed przy nich.
Dobra, ja idę do domu, nie się.
Ręce
Do domu chyba.
Połowa ludzi szła do domu.
Boże.
Ej. Ej. Ej, co to jest? Nie, chyba. Nie, chyba nie. Ej, rzucimy ją może tam. A nie, to nie zamknięte. Chyba. Albo jeszcze nie odpadło. No, chyba to też trzyma.
Dobra.